Prowadzisz małe gospodarstwo, to jest pięćdziesiąt hektarów i realizujesz uprawę całą powierzchniową, ale masz też swoje doświadczenia w uprawie pasowej.
Zgadza się.
Podkreślałeś podczas prezentacji, podczas naszej rozmowy, że jednak nawożenie wgłębne to jest to, co bardzo się u Ciebie sprawdza i mówisz też, że ma to też bardzo duże znaczenie proekologiczne, prośrodowiskowe. Powiedz coś o tym więcej.
Tak, zgadza się. W swoim gospodarstwie właśnie prowadzę uprawę głęboką z wykorzystaniem strip-tilla i, i uprawę głęboką całopowierzchniową z wykorzystaniem grubera. W każdym sposobie staram się aplikować nawozy wgłębnie. Uważam, że taki sposób aplikacji nawozów zapewnia nam mniejsze straty składników pokarmowych z gleby. Zmniejszamy w ten sposób wymywanie składników z gleby oraz redukujemy zasolenie gleb, gdyż, gdyż możemy sobie pozwolić na zmniejszenie tych dawek nawozowych. To uważam, że jest właśnie takie działanie prośrodowiskowe, które każdy z nas może praktykować. I uważam, że takie rozwiązania dzisiaj powinny być promowane, aby w ten sposób właśnie dbać o środowisko, a, a niekoniecznie może iść w stronę przepisów, które każą nam sztywno trzymać się poplonów bądź, bądź zazielenienia, czy też tworzenia ugorów. Uważam, że, że również prowadząc uprawę można już robić coś w kierunku, w kierunku dbałości o środowisko i, i, i w kierunku redukcji negatywnej, negatywnego wpływu produkcji rolniczej właśnie na środowisko.
Mówi się, że uprawa bezorkowa to oszczędność czasu i pieniędzy. Czy to prawda?
E, tak, przede wszystkim zgodzę się z, z tym twierdzeniem, że jest to oszczędność czasu. E, być może nie na początkowym etapie, na którym musimy poświęcić dużo czasu na przyglądanie się, jak, jak to wygląda, jakie, co możemy usprawnić w, w tym naszym procesie, w naszej technologii. E, natomiast w późniejszym, w późniejszym okresie no, wykorzystywanie tych maszyn do, do uprawy bezorkowej, które są szersze od, od, od przeważnie pługa, i, i wykonywanie mniejszej liczby zabiegów na powierzchni pola pozwala nam znacząco zaoszczędzić czas, którego, którego no, dzisiaj brakuje w gospodarstwach. Tym bardziej potęgują to wąskie okienka pogodowe właśnie, które, które nam determinują ten, ten, ten czas, kiedy możemy wykonywać dane zabiegi. No jeżeli chodzi o oszczędność pieniędzy, nie zawsze, nie zawsze no tutaj ta oszczędność pieniędzy będzie znacząca. Niekiedy może nawet tutaj wzrosnąć koszt jednorazowej uprawy, gdyż no, uprawiając na głęboko na glebie, na glebie ciężkiej, Z, z wykorzystaniem jeszcze aplikatora do nawozów, no tutaj ta moc ciągnika jest, jest, jest potrzebna, duża moc i, i w związku z czym no tutaj to spalanie może, może być dość wysokie. Natomiast no tutaj wybieramy mniejsze zło i jeżeli uważamy, że, że to większe spalanie no przyniesie nam jednak lepsze efekty i finansowe, i, i te prośrodowiskowe, no to, to możemy powiedzieć, że jest to gra warta świeczki.
Również jesteś rolnikiem, konstruktorem. Zbudowałeś własną maszynę, zresztą chyba nie jedną, jeżeli dobrze pamiętam. Prowadzisz też usługi tą maszyną. W twoim, w twojej okolicy duże jest zainteresowanie?
E, tak, tak. Zainteresowanie jest e, coraz większe. E, początkowo, gdy wprowadzałem tę uprawę, nie była ona dość popularna. E, było to, było to zupełnie obce okolicznym rolnikom, natomiast gdy, gdy rolnicy widzą efekty, jakie osiągam na swoich polach, skłaniają się do, do, do wejścia w tą technologię, którą stosuję u siebie. No, wymaga ona nieco innych maszyn niż te, które posiadają w gospodarstwach. Dlatego też decydują się na korzystanie z usługi i, i, i polecają ją znajomym. I z czasem, kiedy, kiedy korzystają z tych kolejnych usług, oni się decydują wchodzić w coraz głębsze etapy, tak, tak, tak żeby to funkcjonowało tak jak w moim gospodarstwie. Zatem, zatem uważam, że ten trend jest rosnący.